Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Aby chronić obwody elektryczne samochodu przed przeciążeniami, stosuje się wkładki topikowe lub wielokrotnego użytku, umieszczone w skrzynkach montażowych. Istnieją różne rodzaje bezpieczników samochodowych, różniące się sposobem montażu i właściwościami technicznymi. Przed przystąpieniem do naprawy konieczne jest otwarcie skrzynki przyłączeniowej i ustalenie typu oraz wartości znamionowej uszkodzonego elementu ochronnego. Do czego służą bezpieczniki w samochodzie? Samochody są wyposażone w pokładową sieć elektryczną zaprojektowaną dla napięcia dwanaście woltów lub dwadzieścia cztery wolty. Wiązki przewodów składają się z pojedynczych przewodów z kolorową izolacją w celu identyfikacji przeznaczenia kabla. Przewody miedziane są zaprojektowane do podłączania odbiorników o maksymalnej dopuszczalnej mocy. W przypadku zwarcia metal przegrzeje się, a przewody i urządzenie stopią się lub zapalą. Bezpieczniki zapobiegają niekontrolowanemu wzrostowi natężenia prądu i zapobiegają przypadkowym sytuacjom lub zagrożeniom pożarowym. Budowa i klasyfikacja bezpieczników. Bezpieczniki służą do ochrony przewodów elektrycznych samochodów osobowych lub ciężarowych, typu cylindrycznego, wyposażone w korpus wykonany z tworzywa sztucznego lub ceramiki, bezpieczniki nożowe z plastikową obudową i prostokątnymi stykami, bezpieczniki bimetaliczne, które są wielokrotnego użytku. Wielu producentów sprzętu samochodowego stosuje elementy taśmowe do ochrony obwodów pod dużym obciążeniem. Płyty są przymocowane do styków za pomocą śrub lub nakrętek. Wartość znamionowa bezpiecznika jest wydrukowana na przedniej części części. Listwy taśmowe są stosowane w obwodach generatorów lub w liniach zasilających potężnych odbiorników. Natężenie prądu do sto dziesięć a sto czterdzieści A. Aby chronić skrzynkę przed stopionym metalem powstającym podczas wyzwalania, na płytkę nakładana jest plastikowa osłona. Od początku dwudziestego pierwszego wieku elementy kasetowe wyposażone w plastikową obudowę z nacięciami prowadzącymi są stosowane w samochodach. Górna część jest przykryta przezroczystą pokrywą z oznaczeniem. Dostępne są bezpieczniki w formatach mikro dziesięć, mikro czternaście i mini czternaście o prądzie znamionowym od piętnastu A do osiemdziesięciu A. W niektórych samochodach dostępne są wkładki klipsy kasetowe o wartości znamionowej dwadzieścia pięć A lub trzydzieści A. Modyfikacje cylindryczne. Cylindryczny element ochronny składa się z plastikowej obudowy, metalowych zaślepek na końcach i paska łączącego.
który ulega zniszczeniu, gdy prąd przekroczy wartość nominalną. Bezpieczniki są instalowane w blokach ze stykami sprężynowymi. Przemysł produkuje kilka odmian elementów, różniących się dopuszczalnym obciążeniem. Wkładki cylindryczne są stosowane w samochodach krajowych i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, na przykład Lada cztery cztery F L. Zagraniczni producenci zaczęli przechodzić na listwy nożowe w drugiej połowie lat osiemdziesiątych. W samochodach zagranicznych i krajowych dostępne są wkładki z ceramicznym korpusem, który może wytrzymać podwyższone temperatury. Produkty mają rozmiar sześć przecinek dwadzieścia pięć milimetrów, zgodnie z normą D I N siedem pięć pięć osiem jeden jeden i są oznaczone jako Bosch Torpedo Fuse lub Bussmann G B C Fuse. Odbiorniki radiowe mogą być wyposażone we wkładki ze szklaną obudową, która umożliwia obserwację stanu żyły łączącej. Wartość znamionowa rzadko przekracza pięć A, a na końcach przezroczystej rurki znajdują się metalowe kubki, do których przylutowana jest zwora. Paski zabezpieczające nóż. Klasyczna osłona noża składa się z obudowy wykonanej z odpornego na ciepło przezroczystego tworzywa sztucznego, z pigmentem i metalowymi stykami. Wewnątrz obudowy znajduje się zwora, która przepala się, gdy przepływa prąd o natężeniu wyższym niż znamionowe. Element montowany jest ręcznie w urządzeniu. Nóżki mają ścięte krawędzie ułatwiające montaż. Do demontażu używane są plastikowe szczypce, przechowywane w osobnym gnieździe w skrzynce bezpieczników. Lokalizacja zależy od modelu i producenta samochodu. Międzynarodowe normy regulują kodowanie kolorystyczne wkładek, co umożliwia określenie ich wartości znamionowej. Przykładowo, żółto-pomarańczowe tworzywo sztuczne jest stosowane do wtyczek zaprojektowanych na prąd o natężeniu pięć A, a zielone elementy wytrzymują do trzydziestu A. Oprócz standardowych bezpieczników produkowane są produkty w formatach maxi i mini, różniące się wielkością obudów i płytek stykowych. Odmiany termiczne bimetaliczne wkładki bezpieczeństwa składają się z korpusu, styku sprężynowego i metalowych nóżek. Gdy płynie prąd przekraczający dopuszczalny, nominalny próg, bezpiecznik zadziała, odcinając zasilanie. Odłączenie następuje w wyniku przegrzania płytki stykowej lub zadziałania zabezpieczenia elektromagnetycznego. Właściciel samochodu musi wyeliminować przyczynę zwarcia, a następnie zresetować bezpiecznik, naciskając przycisk lub dźwignię znajdującą się na korpusie. Porównanie rozmiarów bezpieczników samochodowych. Wymiary i cechy głównych typów bezpieczników do samochodów osobowych i ciężarowych. Zworka taśmowa ma dwa otwory mocujące o średnicy od pięć i pół milimetra do sześć i pół milimetra i łącznej długości czterdzieści dwa milimetry. Odległość między ich środkami wynosi trzydzieści milimetrów.
Klasyczne bezpieczniki cylindryczne mają długość dwadzieścia pięć i pół milimetra i średnicę sześć i pół milimetra. Metalowe końcówki mają kształt stożka z kątem prostym na wierzchołku. Elementy ostrzowe w formacie mikro lub mini low profile mają nóżki o grubości zero i osiem dziesiątych milimetra i długości dziewięć milimetrów. Plastikowa obudowa ma szerokość dziesięć i dziewięć dziesiątych milimetra i grubość trzy i osiem dziesiątych milimetra. Bezpieczniki mini charakteryzują się zwiększoną szerokością obudowy wynoszącą jedenaście i cztery dziesiąte milimetra i grubością cztery milimetry. Całkowita wysokość, ze stykami, nie przekracza szesnaście i siedem dziesiątych milimetra. Element standardowego formatu, lub norma, regular, standard, ma korpus o zwiększonej grubości pięć i pół milimetra i długości dziewiętnaście i pół milimetra. Szerokość styków wynosi pięć i jedna dziesiąta milimetra, co uniemożliwia montaż listwy w gniazdach bezpieczników mikro lub mini. Bezpieczniki maxi mają długość trzydzieści i dwie dziesiąte milimetra przy grubości dziewięć i dwie dziesiąte milimetra i wykorzystują do połączenia metalowe styki o szerokości siedem i osiem dziesiątych milimetra i długości dwanaście i trzy dziesiąte milimetra. Wymiary samochodowych wkładek kasetowych mini lub slip nie są regulowane przez normy. Najlepsi producenci bezpieczników. Bezpieczniki samochodowe są produkowane zgodnie z międzynarodową normą I S O osiem tysięcy osiemset dwadzieścia jeden do dwa tysiące czternaście, utrzymując normalne działanie odbiorników. Spadek napięcia wewnątrz elementu nie powinien mieć wpływu na urządzenia. Zworka powinna przepalić się po trzy do stu sekundach przy zastosowaniu prądu przekraczającego wartość nominalną o trzydzieści pięć procent. Na liście najlepszych producentów znalazły się produkty firm rosyjskie Jawar, która dostarcza zestawy elementów na rynek wtórny. Przeprowadzone testy wykazały, że zwora przepala się po trzy przecinek pięć do pięciu sekundach, gdy przyłożony zostanie prąd przekraczający wartość znamionową o trzydzieści pięć procent. Włoska firma M T A, która do produkcji wkładek wykorzystuje żaroodporne tworzywo sztuczne. Wadą jest zbyt duży przekrój zwory łączącej, która topi się po przekroczeniu obciążenia w ciągu dwudziestu do trzydziestu sekund. Dane dla bezpiecznika dwadzieścia A. Chiński Nord Jada, który do formowania obudów używa przezroczystego plastiku w jaskrawych kolorach. W przypadku przeciążenia wkładka przepala się w ciągu dwóch do siedmiu sekund, chroniąc przewody elektryczne i konsumentów. Czeska Tesla, która dostarcza swoje produkty na linie montażowe fabryk samochodów w Europie. Bezpieczniki spełniają wymagania koncernów i wytrzymują przeciążenie trzydzieści pięć procent przez jedenaście do dwudziestu sześciu sekund, w zależności od wartości znamionowej i partii. Zalecenia dotyczące wyboru. Przed zakupem zestawu listew ochronnych należy zapoznać się z informacjami podanymi na opakowaniu. Jeśli pojemnik nie zawiera danych o producencie, zaleca się odmowę zakupu. Małe firmy używają plastiku niskiej jakości, który jest niszczony przez wahania temperatury. Przekrój lub materiał metalowych zworek może nie spełniać wymagań. W sytuacji awaryjnej bezpiecznik nie przerwie obwodu lub zapali się. Zaleca się zakup wkładek z przezroczystymi obudowami. Wielu producentów używa matowego plastiku, który nie pozwala zobaczyć stanu zworki z boku. Aby to sprawdzić, należy spojrzeć przez okienko kontrolne wykonane w górnej płaszczyźnie obudowy. Bezpieczniki należy kupować w dużych sklepach. W małych punktach sprzedaży detalicznej istnieje wysokie ryzyko zakupu podrobionych produktów. Dlaczego ważne jest, aby nie pomylić bezpieczników? Jeśli bezpiecznik jest niesprawny, na przykład przepalony z powodu przypadkowego zwarcia, konieczne jest zainstalowanie elementu o wartości znamionowej nie przekraczającej wartości fabrycznej. Używanie spinaczy do papieru, kawałków folii lub wkładek zaprojektowanych dla wyższego natężenia prądu jest zabronione. W przypadku awarii odbiornika obciążenie instalacji elektrycznej wzrośnie, co może doprowadzić do pożaru pojazdu. Informacje o wartościach znamionowych znajdują się na pokrywie skrzynki bezpieczników, korpusie wkładki, dotyczy typu nożowego, lub obok gniazda do montażu elementu. Nie należy stosować listew bezpiecznikowych o niższym natężeniu prądu, ponieważ zwora stopi się po włączeniu odbiornika i nie będzie w stanie wytrzymać obciążenia. Jeśli po zainstalowaniu bezpiecznika o prawidłowej wartości znamionowej wystąpi powtarzająca się awaria, należy sprawdzić obwód. Przyczyną usterki może być zwarcie wewnątrz urządzenia lub uszkodzenie izolacji kabla powodujące kontakt rdzenia z karoserią samochodu. Samochód z wadliwą instalacją elektryczną nie powinien być użytkowany ze względu na ryzyko pożaru.